No ale Heniusz, przecież to nie ja powiedziałem, tylko prezydent. No człowieku, to ja trochę łąki mam, to się, wiesz, u mnie się zrobi lotnisko. Ponoć każdy będzie miał wtedy, wiesz, samolot. Już się nie będzie liczyć, że masz samochód, Mercedesa czy tam Forda, Boeinga. Ale czujesz to? Lecisz. Jadzia! Jastrząb jeden, Jastrząb jeden, tu Krogulec 4. Zgłoś się odbiór. Henryczku, proszę o oczyszczenie lądowiska z drobiu. Będę podchodził od strony stodoły. Chwileczkę, daj mi minutkę. Uśmiechnięty Nowicki na 11. A tak, trochę mnie fantazja porwała, ale wyobrażasz sobie, to jest wszystko w naszym zasięgu. Jak już prezydent powiedział, to jest bliżej niż dalej. No, a tam nie wierzysz, zobaczysz. No. Szerokich lotów, trzymaj się ty. I Nowickiemu po Mercedesie.